Historia rozpoczyna się w ogarniętej wojną strefie konfliktu, najprawdopodobniej położonej na Bliskim Wschodzie. Wśród ruin i chaosu grupa amerykańskich żołnierzy sił specjalnych zostaje pojmana przez bezwzględnie uzbrojoną grupę. Zostają zaatakowani z zasadzki i przetrzymywani w wąskim, ukrytym miejscu, gdzie są poddawani brutalnym przesłuchaniom i fizycznym torturom. Wśród więźniów znajduje się żołnierka o imieniu Wine, która niemal staje się kolejną ofiarą. Jednak kapitan Jesse Freeman, dowódca zespołu, odważnie odwraca uwagę oprawców i twierdzi, że Wine nie posiada żadnych informacji. Jego akt obrony podwładnej jedynie rozwściecza torturujących, którzy następnie kierują swoją przemoc na Jessego, rażąc go prądem i bijąc, lecz on wciąż odmawia współpracy. Gdy oprawcy zaczynają się kłócić i nie wiedzą, co robić dalej, Jesse udaje, że traci przytomność. Daje się nabrać, nie wiedzą, że czeka na odpowiedni moment. Kiedy nadarza się okazja, Jesse atakuje ich z precyzją. Wybucha walka w ciasnym pomieszczeniu. Dzięki swojej zwinności Jesse uwalnia dwóch towarzyszy i kontratakuje. Sytuacja jednak się pogarsza, gdy odkrywają, że miejsce jest zaminowane. Nie mając wyboru, Jesse i jego drużyna muszą natychmiast się ewakuować. Podczas ucieczki dochodzi do potężnej eksplozji, w wyniku której wszyscy zostają poważnie ranni, przeżywa tylko Jesse. Mijają lata. Jesse wiedzie teraz cywilne życie z dala od wojny. Mieszka ze swoją ukochaną żoną Alicją oraz dwójką dzieci, Ryanem i Marą. Choć pracuje jako ochroniarz w nowoczesnej hali sportowej należącej do profesjonalnej drużyny koszykarskiej, wciąż przejawia wojskową dyscyplinę. Niestety, jego oddanie pracy sprawia, że ma mało czasu dla rodziny. Elisze zaczyna się niepokoić i nalega, by Jesse bardziej zaangażował się w życie dzieci, zwłaszcza że relacje Ryana i Mary są napięte. Jesse uświadamia sobie, jak ważna jest jego rola jako ojca i postanawia zabrać dzieci do swojej pracy, nowoczesnego stadionu, gdzie odbywa się prestiżowy mecz koszykówki. Tego dnia wśród gości specjalnych znajdują się burmistrz Christine, gubernator Paul i Diana, nowa właścicielka stadionu, znana ze swojego majątku i wpływów. Na wieść o obecności znanych osób Mara wpada w ekscytację. Gdzie indziej w hali Diana przybywa ze swoją partnerką Myli i obie są witane przez media i fanów. Tymczasem Jesse oprowadza Ryana i Marę po stadionie, przedstawiając im swojego szefa Devlina Manteise i woźnego Gusę. Dzieci są zafascynowane tym, co dzieje się za kulisami stadionu. W tym samym czasie zespół ochrony pozostaje czujny wobec grupy podejrzanych osób podających się za techników Wi-Fi. Po kontroli zostają wpuszczeni. Jesse odprowadza dzieci na ich miejsca, lecz musi zareagować na awanturę wywołaną przez dwóch hałaśliwych widzów, tymczasowo zostawiając dzieci same. W innym rejonie stadionu Diana przebywa w loży VIP z Myli, gubernatorem Paulem i burmistrz Christine, którzy dziękują jej za wsparcie stadionu. Jednak za fasadą radosnej atmosfery infiltratorzy przebrani za techników Wi-Fi, pod dowództwem mężczyzny o imieniu Jab, sabotują system bezpieczeństwa i podkładają bomby w kluczowych punktach obiektu. Przebierają się też za ochroniarzy, by uniknąć podejrzeń. Gdy rozpoczyna się mecz, Jab i jego ludzie zaczynają eliminować prawdziwych ochroniarzy, wywołując ukryty chaos na całym stadionie. W tym czasie Ryan i Mara nieświadomi zagrożenia cieszą się widowiskiem.
W loży VIP goście relaksują się i obserwują mecz. Jesse usiłuje zidentyfikować infiltratorów i zapobiec eksplozji, ale Jab i jego ekipa wchodzą do loży VIP, udając ochronę. Jab udaje wielkiego fana Myli i markuje kradzież od Diany, lecz napięcie rośnie, gdy wyciąga broń. Próba negocjacji gubernatora kończy się niepowodzeniem. Jab strzela i zabija go na miejscu. Wszyscy w pomieszczeniu są w szoku i przerażeni. Mecz trwa, Ryan z entuzjazmem go ogląda, ale Mara zadaje wiele pytań o pracę ojca. Czując się zignorowana przez brata, Mara postanawia sama znaleźć toaletę i przypadkiem trafia do biura ochrony, gdzie widzi rannych funkcjonariuszy zaatakowanych przez ludzi Jobe. Zanim zdąży uciec, zostaje złapana i uprowadzona, by nie mogła nikomu nic powiedzieć. W międzyczasie Jab zmusza Dianę do przelania ogromnej sumy pieniędzy, około miliarda dolarów, po czym nakazuje swojej podwładnej Gamma zniszczyć system komunikacyjny stadionu. Jesse wpada w panikę, gdy uświadamia sobie, że jego córka zniknęła. Obwinia Ryana, że nie dopilnował siostry. Kiedy Jesse znajduje nadajnik w przypince VIP Mary, aktywuje go, aby ją zlokalizować. Jednak Jab i jego zespół zauważają sygnał i wykorzystują go, by wrobić Jessego. Niektórzy zmanipulowani ochroniarze zaczynają go atakować. Choć nie chce skrzywdzić kolegów, Jesse broni się i pokonuje ich dzięki swoim umiejętnościom walki. Po udowodnieniu niewinności pomaga mu Gus, który zauważa coś podejrzanego u nowych ochroniarzy. Udają się do centrum monitoringu, lecz miejsce jest już przejęte przez ludzi Jobe. Jesse i Gus ukrywają się, a Jesse dostrzega, że napastnicy mają zaawansowaną broń automatyczną, co świadczy o ich wysokim poziomie organizacji i zagrożeniu. Gdzie indziej Mara przechytrza Omegę i próbuje uciec, ale zostaje ponownie schwytana. Ukrywa się w pokoju VP. Diana w końcu uświadamia sobie, że Jab był kiedyś agentem CIA wyrzuconym za zabicie muzułmańskiej rodziny, którą oskarżył o terroryzm. Gdy ujawnia ten fakt, Jab wpada w szał i zaczyna jej grozić. Tymczasem Jesse i Gus konfrontują się z Gammą, który podkłada bombę. Po zaciętej walce Jesse go pokonuje. Na pytanie o miejsce pobytu Mary Gamma odpowiada, że wszyscy zginą, gdy mecz się skończy, po czym popełnia samobójstwo. Jesse natychmiast rozbraja podłożoną bombę. Gdy zagrożenie zostaje tymczasowo zażegnane, Jesse i Gus skupiają się na ratowaniu Mary i zakładników. W pokoju VIP Jab coraz bardziej traci panowanie nad sobą, wspominając utraconą rodzinę przez działania rządu. Diana pogarsza sytuację, mówiąc, że rodzina opuściła go przez jego własne błędy. Jab zmusza ją do wyboru, kogo uratować, Millie czy burmistrz Christine. Sytuacja zmienia się, gdy Diana w końcu przelewa żądaną sumę pieniędzy. Jab próbuje skontaktować się z Gammą, lecz w słuchawce słyszy Jessego. Wysyła swoich ludzi, by go zlikwidowali, obawiając się, że Gamma nie żyje. Omega pojawia się i przyprowadza Marę do pokoju VIP. Tymczasem Jesse odnajduje Ryana i każe mu zostać w bezpiecznym miejscu. Jesse i Gus rozpoczynają niebezpieczną misję odnalezienia pozostałych bomb. W pokoju VIP Mara zachowuje spokój mimo gróźb Jobe i z pewnością mówi, że jej ojciec ją uratuje. Jesse próbuje uruchomić alarm ewakuacyjny z pokoju ogłoszeń, lecz zostaje zaatakowany przez ludzi Jobe.
Przeżywa, ale jego kolega Bane zostaje zastrzelony. W chaosie Jesse ponownie spotyka Dianę, która okazuje się być jego przełożoną. Wkrótce potem pojawia się Develin i celuje do Jessego z broni, ujawniając, że współpracuje z Jobem. Jesse jest w szoku i rozczarowany, lecz szybko go rozbraja i pokonuje. Używa jego urządzenia, by przechwycić komunikację i skutecznie oszukuje Jobe. Gdy dowiaduje się, że Mara jest z Jobem, natychmiast rusza do akcji. Jab, dowiedziawszy się, że Jesse to były żołnierz sił specjalnych, wpada w panikę i krzyczy na Marę. Rozkazuje Omendze przyprowadzić Ryana jako zakładnika. Jednak Ryan odmawia i zostaje tam, gdzie kazał mu ojciec. Jesse skutecznie zastawia pułapkę i eliminuje ludzi Jobe. Zmusza Omegę, by ujawnił, gdzie jest Mara, po czym go zabija. Wraz z Gusem opracowuje strategię i wybiera nietypową drogę, by zaskoczyć wrogów. Gus, znający układ stadionu, odkrywa, że wciąż jedna bomba nie została odnaleziona. W pokoju VIP Jab przygotowuje się do zdetonowania bomby zdalnie, lecz Jesse nagle wpada przez okno. Jab zachowuje spokój i naciska detonator, ale nic się nie dzieje, Gus już wcześniej rozbroił ładunek. Jesse nie traci czasu i szybko eliminuje ludzi Jobe. Jednak Jab ucieka z Marą. Jesse goni go przez spanikowany tłum po eksplozji. Jego żona Elisha słyszy o wybuchu i pędzi na stadion. Dochodzi do ostatecznego starcia Jessego i Jobe. Ryan obserwuje z dołu. Choć Jesse początkowo dominuje, zaczyna słabnąć i Jab prawie wygrywa. Mara odważnie kopie Jobe, ale zostaje odrzucona na bok. Jesse ponownie się podnosi i ratuje córkę. Gdy sytuacja osiąga punkt kulminacyjny, okazuje się, że Jab ma bombę przypiętą do ciała. Diana pojawia się z bronią i celuje w niego. Jab zakłada, że nie odważy się strzelić, ale myli się. Diana strzela, Jesse wykorzystuje moment, kopie Jobe i bomba eksploduje w powietrzu, nikomu nie robiąc krzywdy. Film kończy się szczęśliwie, Jesse i jego rodzina są bezpieczni, stadion uratowany. Diana oferuje mu stanowisko szefa ochrony, lecz Jesse odmawia, by spędzać więcej czasu z rodziną.